O ile nie stanie się nic nieprzewidzianego, w tym roku dobiegnie końca trzeci etap budowy i modernizacji legionowskiego systemu kanalizacji sanitarnej. Po wykonaniu ponad szesnastu kilometrów nowej sieci w środę P W K podpisało z wykonawcą umowę dotyczącą kolejnego etapu robót.
Nowy kontrakt jest o tyle ważny, że będzie realizowany w centrum miasta, będzie polegał na modernizacji sieci wodociągowej na długości kilometr sześćset metrów. Ta wielkość jest może niska w porównaniu do, do pierwszej wielkości szesnastu kilometrów, jednak skomplikowanie tego zadania jest dużo wyższe.
Owo skomplikowanie wynika po części z niechęci inwestora do utrudniania życia mieszkańcom. W związku z tym roboty będą skoordynowane z innymi miejskimi inwestycjami, a przede wszystkim prowadzone nowoczesną metodą bezwykopową. Jeszcze niedawno bardzo drogą, a teraz nawet na legionowską kieszeń.
Ona jest o tyle korzystniejsza, że wprowadza mniejsze zamieszanie w życiu mieszkańców i właśnie w takich centrach miast bardziej się sprawdza. Dzisiaj przy określonych głębokościach, większych głębokościach, przy nawodnionych gruntach, to ta technologia w zasadzie równoważy inne technologie, więc już w tym momencie można ją stosować.
Dzięki podpisanej w środę umowie z centrum miasta zniknie stara pompownia ścieków. W legionowskim P W K nie ukrywają, że tęsknić za tym reliktem przeszłości nie będą.
Ta pompownia to taki mało chwalebny wyjątek w naszych obiektach. Jest to tak zwana przepompownia zastępcza, która przez lata jako pompownia prowizoryczna przepompowywała ścieki, zmieniając kierunek ich przepływu.
Kanalizacyjnym liftingiem miasta zajmie się wyłonione w przetargu konsorcjum trzech firm. Wartość kontraktu to ponad siedem milionów dwieście tysięcy złotych. Większość tej kwoty P W K pozyskało ze źródeł zewnętrznych. Dzięki dokonanym już inwestycjom firma wzbogaci się o blisko dwa i pół tysiąca nowych klientów.
Poza tym zmieni się układ kierunków przepływu tych ścieków, w związku z tym drożność samego układu, jak również wydajność wzrosną.
Zakończenie trzeciego etapu kanalizacyjnej modernizacji Legionowa przewidziane jest na październik bieżącego roku.